Cześć, w tym odcinku pokażę, jak pobrać to. Jeszcze jak ktoś nie wie, to tutaj macie taki film z rosyjskiego YouTube'a. I tutaj ten film ma dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy tysiące łapek w górę i prawie dwieście tysięcy wyświetleń, więc tutaj nie ma wirusów, to jest prawdziwe jakby co. Dobra, i najpierw trzeba pobrać taki program torrent. Piszecie torrent download, przechodzicie na, na oficjalną stronę tutaj, klikacie tutaj pobierz i zapisujecie ten plik. Tu klikacie i wyskoczy takie okienko, takie okno, tutaj klikacie tak, tutaj klikacie next, czyli dalej, dalej, tutaj klikacie tu, żeby ten program inny się nie zainstalował i tutaj już zakończ. Teraz przechodzicie na tą stronę, link będzie w opisie, tutaj pobierz klikamy, teraz tutaj pobierz. I jeszcze na polskim YouTubie nie ma żadnego normalnego filmu, gdzie pokazuje, jak pobrać tą grę. Gdzie jak ktoś po-, gdzie jak ktoś pokazuje, jak pobrać tą grę. Dobra, tutaj klikacie zapisz plik. Tu klikacie dwa razy tutaj potem i otworzy się taka strona w przeglądarce. Tutaj w zależności od waszego internetu. U mnie internet jest sto pięćdziesiąt megabajtów na sekundę, u mnie to około w godzinę się pobrało. Tutaj macie pliki, wam pokazuję. Jeszcze pokażę wam, że ja właśnie to mam pobrane. Patrzcie tutaj, te same pliki są tu. Więc widzicie. Dobra, dalej klikacie tu, w te pliki, tutaj setup, to jest instalator. Znowu wyskoczy takie okno, tak klikacie. Tutaj wybieracie rosyjski albo angielski, no angielski wybierzmy na przykład. Tutaj next klikamy. Nie ma polskiego, ale przynajmniej tyle, że można grać w tą grę, że jest bez wirusów. I to jest najnowsza wersja, jaka jest teraz. Tutaj dysk wybieracie, gdzie to zainstalować. Tutaj dalej, dalej. Ja tego nie będę instalował, bo już to mam. I potem jak to już zrobicie... A jeszcze, może być tak, że poprosi was o pobranie wszystkich wersji DirectX, DirectX, wszystkich wersji od naj do najnowszej i Microsoft Visual Studio, takie coś. To klikacie zainstaluj, wszystko to instalujecie. Dobra, jeszcze wam pokażę, że ta gra działa. Tutaj otwieram ją. Dobra, no i jak widzicie działa tu.
Nie każdy chce też kupować te gry i właśnie te osoby mogą tutaj za darmo pobrać i nie każdemu ta gra może się spodobać. Jak macie jakieś pytania, coś nie rozumiecie, to piszcie w komentarzach, ja na komentarze odpowiadam. Pa!